Zespoły NASCAR oszukiwały praktycznie od samego początku istnienia tej serii. Od nielegalnych dodatków do paliwa przez modyfikowane elementy samochodów, aż po sprytne naginanie regulaminu, ekipy zawsze próbowały być o krok przed rywalami. Czasem prowadziło to do naprawdę kreatywnych pomysłów. Wszystko po to, by urwać choćby 0,1 sekundy na tle konkurencji. W tym materiale opowiem Ci, co uważam za jedne z najbardziej pomysłowych sposobów oszukiwania w NASCAR. A jak zawsze, jeśli podoba Ci się ten materiał, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Dobra, zaczynajmy. Na początek cofamy się do lat 70., czyli do jednej z najsłynniejszych afer związanych z podtlenkiem azotu. To jeden z najprostszych sposobów na szybki wzrost mocy, więc nic dziwnego, że ma tak długą historię również w NASCAR. Podtlenek azotu składa się z dwóch atomów azotu i jednego atomu tlenu. Po wtrysku do silnika zwiększa ilość tlenu dostępnego w procesie spalania, co pozwala podać więcej paliwa, a w efekcie wygenerować większą moc. W latach 70. stało się to poważnym problemem w padoku serii Cup. Wiele zespołów ukrywało małe, jedno- lub dwufuntowe butle z nitro gdzieś w aucie. Część ekip twierdziła wręcz, że bez tego nie dało się w ogóle zakwalifikować do wyścigu. Darrell Waltrip mówił później, już w 2000 roku, że on sam używał podtlenku azotu razem z Donnim Allisonem i że wszyscy wiedzieli, iż butla była schowana pod deską rozdzielczą. Innym kierowcą, który miał korzystać z nitro, był Dale Earnhardt. Używał on niewielkiej butli ukrytej pod fotelem, którą uruchamiał podczas kwalifikacji, aby pomóc sobie w debiucie w NASCAR na torze Charlotte w 1975 roku. Trend ten szybko się rozprzestrzenił od najsłabszych zespołów aż po kandydatów do mistrzostwa. Większość ekip korzystała z nitro niemal co tydzień. Szczyt tej historii przypadł na kwalifikacje do Daytona 500 w 1976 roku. Samochód numer 28 AJ Foyta oraz auto numer 88 Darrella Waltripa pojechały o ponad sekundę szybciej niż wcześniej na treningach. Foyt zdobył pole position ze średnią 187 mil na godzinę, a Waltrip ustawił się obok z czasem odpowiadającym 186 milom na godzinę. NASCAR zabrało oba auta do ponownej kontroli technicznej, która trwała niemal 7 godzin. Ówczesny dyrektor techniczny Bill Caseway ogłosił, że zarówno Chevrolet Waltripa, jak i Foyta były przygotowane do używania podtlenku azotu, co było nielegalne. Stało się to po odkryciu butli z podtlenkiem w aucie Waltripa. Bill France zagroził, że potnie samochód piłą na kawałki, dopóki jej nie znajdzie, co wystraszyło szefa zespołu Mario Rossiego na tyle, że ujawnił, iż butla była ukryta w rurze ramy. Oba zespoły zostały ukarane grzywną w wysokości 11 tysięcy dolarów, a ich czasy kwalifikacyjne anulowano. Trzeci kierowca, Bruce Hill, również został przyłapany na używaniu nitro. Właściciel i szef zespołu Foyta, Ellington, skomentował to słowami: O rany, zapomniałem o tym, założyłem to 3 lata temu w Trenton i od tamtej pory tam było. Waltrip natomiast stwierdził później: W wyścigach Grand National jest wiele rzeczy, które trzeba robić, by dotrzymać kroku rywalom. Powszechnie wiadomo, że oszukiwanie w takiej czy w innej formie jest częścią tego sportu. Jeśli nie oszukujesz, wyglądasz jak idiota. Jeśli oszukujesz i cię nie złapią, jesteś bohaterem. Jeśli oszukujesz i cię złapią, jesteś głupkiem. Ja wiem, do której kategorii należę. Kolejna historia to już czasy znacznie nowsze. Afera znana jako Flexgate. Jej odkrycie w 2018 roku zaczęło się na Reddicie. Po wiosennym wyścigu w Las Vegas jeden z użytkowników zauważył, że tylna szyba samochodu numer 4 Kevina Harwicka ugina się podczas jazdy. Głębsza analiza wykazała, że przy dużych prędkościach szyba wyraźnie się wyginała, natomiast podczas postoju lub jazdy ze samochodem bezpieczeństwa wracała do normalnego kształtu. Zamiast standardowego aluminiowego wzmocnienia użyto innego materiału, który pozwalał na ugięcie pod dużym naciskiem powietrza. Dla innych kierowców było to widoczne na torze, prawa tylna część szyby wyraźnie się zapadała przy wysokiej prędkości. Zyski były oczywiste, uginająca się szyba kierowała więcej powietrza na spoiler, poprawiając docisk, stabilność i prędkość w zakrętach. Efekt? Kevin Harvick zakończył 400-milowy wyścig w Las Vegas w Victory Lane po dominującym występie. Wygrał oba etapy i prowadził przez większość okrążeń, zdobywając maksymalną liczbę punktów. Samochód przeszedł kontrolę po wyścigu, ale w środowym raporcie kar wszystko się zmieniło. Kara dotknęła zespół numer 4 bezpośrednio. Szef ekipy Rodney Childers został ukarany grzywną 50 tysięcy dolarów, a główny mechanik Robert Smith został zawieszony na dwa wyścigi. NASCAR odebrało Harwickowi 20 punktów kierowcy i właściciela oraz wszystkie 7 punktów playoff zdobytych w Las Vegas. 4 dni później nie miało to jednak większego znaczenia. Zespół wrócił i znów wygrał wyścig, tym razem już w pełni legalnym samochodem. Ostatnia historia przenosi nas do 1992 roku i dotyczy Harry'ego Ganta. W tamtym okresie NASCAR wprowadzało coraz ostrzejsze kontrole i nowe regulacje, w tym obowiązkowy kąt nachylenia spoilera. Zarówno Leo Jacksona z numerem 33 nagle stracił prędkość na super speedwayach, co było szczególnie widocznie podczas testów do Daytona 500. Szef ekipy Andy Petrie uznał, że jeśli da się sprawić, by spoiler kładł się niżej na torze, a wracał do właściwego kąta przed kontrolą techniczną, można odzyskać prędkość dzięki mniejszemu oporowi i dociskowi. Wraz z Deanem Jonesem zaprojektowali specjalną klapę bagażnika, ale brakowało im mechanizmu sterowania. Przełom nastąpił zupełnie przypadkiem, gdy Petrie zauważył elektryczny mechanizm domykania klapy bagażnika w swoim samochodzie. Natychmiast zabrał silnik do warsztatu i zamontował go w aucie numer 33. Zmodyfikowane elementy spoilera poruszały się w specjalnych szczelinach, a całość maskowano silikonem imitującym spaw. Spoiler był sterowany dodatkowym przełącznikiem ukrytym przy radiu w kokpicie. Właściciel zespołu, Leo Jackson, nie chciał oszukiwać, więc Petrie zaproponował, że jeśli znajdzie element sterujący, samochód nie wystartuje. Jackson sprawdził wszystko i nic nie znalazł. Dopiero Petrie pokazał mu przełącznik, a spoiler momentalnie się poruszył.
Podczas kwalifikacji nowy dyrektor serii Gary Nelson zażądał obniżenia kąta spoilera. Petry z trudem udawał, że ręcznie go reguluje, aż w końcu samochód został dopuszczony do jazdy. Na torze mechanizm zadziałał idealnie, choć ostatecznie auto straciło pozycję startową z powodu zbyt niskiego zawieszenia. Podczas kwalifikacji nowy dyrektor serii Gary Nelson zarządzał obniżenia kąta spoilera. Petry z trudem udawał, że ręcznie go reguluje, aż w końcu samochód został dopuszczony do jazdy. Na torze mechanizm działał idealnie, choć ostatecznie auto straciło pozycję startową z powodu zbyt niskiego zawieszenia. Z obawy przed wykryciem nielegalnego spoilera zespół zrezygnował z tego rozwiązania w wyścigu. Harry Gant ukończył Daytona 500 na 12. miejscu. Ten gość wykorzystał sztuczkę z gier w realnym wyścigu. NASCAR zakazała jej w 2022 roku. Podczas ostatniego wyścigu kwalifikacyjnego Ross Chastain dokonał jednej z najbardziej epickich rzeczy w motorsporcie. Na ostatnim okrążeniu Chastain był na 10. pozycji i żeby zapewnić sobie miejsce w serii wyścigów NASCAR, postanowił zastosować sztuczkę z gier. Przycisnął auto do ściany i wcisnął gaz do podłogi. W ten sposób auto prowadzone było po bandzie toru, a Ross wyprzedził 5 przeciwników i zakwalifikował się do mistrzostw. Następstwem tego osiągnięcia było wprowadzenie zakazu czegokolwiek podobnego ze względów bezpieczeństwa. Było to jedno z najbardziej epickich zagrań w motorsporcie.
Unbelievable! Take a look at what he did!
I have never seen anything like that before in my life.
I to tyle na dziś. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie część drugą i jakie historie oszustw w NASCAR pominąłem. Do zobaczenia w kolejnym materiale.